Cześć ludziki, witajcie. Rutynową robotę będziemy robić, a mianowicie zbierać pieniążki niczym urząd skarbowy. Tyle, że w przeciwieństwie do komornika, który zabiera, my bierzemy pieniądze, bo rodzina dobrze służy ludziom. No kurde blaska, zwykle chowamy gnata, zatrzymujemy się. Panie władzo, masz pan coś do powiedzenia?
Driver, you've broken the law. I'll have to fine you.
Okej. Wypisuj ten mandat i tak go nie zapłacę.
Okay, officer. So here's the dough.
Wystarczająco dużo dostajecie, więc nie ma potrzeby, żebym ja wam jeszcze płacił więcej.
I hope it won't happen again.
No wsiadać panowie, wsiadać. Ogranicznik włączymy. I zobaczymy, jak to się zachowuje na zakrętach. Bardzo fajnie. I okej.
Shake off the cops.
Przed samym tym, no co za mędy, no. Ja nie wiem.
Sir, this is now your second offense. I'll have to fine you.
Subcio.
I'm really sorry, officer. It won't happen again.
O tak, no bardzo nam przykro, żeście się w ogóle urodzili i trujecie nam dupę.
I hope it won't happen again.
No, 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 także won. Dobra, poszedł se w cholerę, wsiadamy do samochodu tylko po to, żeby dowiedzieć się, czy jesteśmy na miejscu.
Stop. Here it is.
Ach. Fuck logic. A nam nie pozostaje nic innego jak... No ale widoki. U. Coś nam przycięło. Dojeżdżamy sobie na miejsce. Jeszcze będzie czekał nas jeden kursik. Będzie to jeden z niewielu momentów w tej grze, kiedy wybierzemy się na wieś.
Here it is. Pull in, Tom.
Dobra, zatrzymaj się, ziomuś. Czekamy, aż Pauli se pójdzie. Dobra. Pauli pójdzie. Daleko będziesz szedł? A nie, blisko, to dobrze. Bar Pompeje, okej. Sobie chwilę poczekamy. Ach, te tekstury.
Normalnie grafa lepsza jak w Crysisie. No dawaj, Pauli. Tu po pieniążki przyszedłeś, a nie po drinka. Ale widzicie? Jak się pogania chłopa, to od razu szybciej lezie.
Now we're gonna take in some country air. We're heading to Clark's Motel out of town.
Okej, no to jadziem. Jadziem za miasto. Mhm. Dobra, w Hoboken przez Newark. Zobaczymy, co za nutka nam się teraz załączy, bo nie wiem, czy ludziki zauważyliście, ale każda dzielnica ma swoją własną osobną ścieżkę dźwiękową. Dlatego chyba najbardziej podoba mi się ta, która pojawia się na Wyspie Centralnej. Aczkolwiek nie wiem. Gusta są różne. Mi akurat najlepiej pasuje ta z Wyspy Centralnej. Są ludzie, którzy lubią muzykę z Hoboken, niektórzy z Newark, ze Śródmieścia, z mojej Italii. Ale ja nie będę wnikał to, co kto lubi. Ja wiem, że mi najbardziej podchodzi ta z Wyspy Centralnej. Bardzo się cieszę, że pojawiła się ona w drugiej części. Ups, powiedziałem coś o Mafii dwa. Dobra, nieważne. I... O, odblokowali nam! Jak miło. To jest po prostu jak gdzieś nie możemy pojechać, to blokują przejazd. Taka szkoda. No i jesteśmy poza miastem. Będąc poza miastem nie mamy mapy. Aczkolwiek jedziemy cały czas do przodu. Tutaj mijamy lotnisko. Lotnisko niczym terminal Okęcie. Takie ubogie trochę, ale... No tak, wiem, że lepsze niż to, co jest na Okęciu. Nie, no dobra, Okęcie jeszcze jest fajne. Ale Modlin to siara. Zaraz nam się powinno załadować. Druga lokacja. A nie, motel jest jeszcze wcześniej. No dobra. Dojeżdżamy na miejsce. I czekamy, co to się w tym motelu będzie działo.
A będzie się dziać.
Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit.
Okay.
Let's go.
I uwaga, tak dobrze się domyślacie. Jest papieros. Co papieros oznacza w tej grze? Że będzie ni mniej, ni więcej, tylko, tylko, tylko i
Shit! Bastards! Tom, I, I took one! Ah, it hurts!
Jesus Christ, Paulie!
Pauli to pierdoła, bo zawsze obrywa.
Tell Salieri from here on out this place is ours. Capiche? Don't come back here, you'll end up in worse shape than your friends.
Ta?
Get Sam! They want to beat some information out of him. Get him out of there.
But I gotta get you to a doctor.
No i to jest...
That'll wait. First, get Sam.
I tutaj mamy kolejny przykład powtarzającego się czegoś, a mianowicie
Screw regular routine.
Sam. Sam to jeszcze większa pierdoła niż Pauli. Ach, ta muzyka. Teraz spróbujemy zrobić coś, co nigdy mi nie wychodziło. Bo można zakończyć to trochę szybciej. Nie będzie nam ziomek tak uciekał. O, pieski. Będzie trzeba pogonić. Przeładowujemy i dzida, dzida. Nie dojdziesz mnie, nie dojdziesz mnie, nie dojdziesz mnie i uratowany. Dobra, wchodzimy sobie po skrzynkach. I teraz będzie... Kurde blaszka, wchodź tu. Cię psy będą ganiać. Dobra. Otwieramy drzwi i teraz... Dzień dobry! Ale... W godzinach pracy nie sramy. Nie, trzeba wyjąć standardowego kolta. Dobra, zabiliśmy ich i teraz... O proszę! Witam Tomasa! Torba jak na pieniądze. Gdzie mnie tu, frajerze?
Se weźmiemy troszkę. Tu ktoś jest, nikogo nie ma. Idziemy zabijać, mordować. dziewięćdziesiąt siedem procent, wystarczy nam tyle. To obok jest. Jakby kto nie wiedział i potrzebował, to tutaj mamy o tu artykuł pierwszej potrzeby. czterdzieści cztery pestki, dobra, wystarczy. Bierzemy Magnuma. Nic nie znaleziono, jak to, dobra. O, kibelek. Z kibelka możemy skorzystać. Jakby kto nie wiedział. I tutaj jest bardzo trochę ciężki model strzelania. Bo tutaj generalnie wszystko nam do góry leci. Bierzemy Magnum. I zaraz chłopcy poczują siłę Magnum. O. Jeden. Drugi. Poczekamy, aż mu się amunicja skończy. Okej. I to by było tyle w temacie. Zobaczymy, czy ktoś w kibelku jest. O, jaki ziomek. I co? Zatkało kakao. Wejdziemy do kibelka. O, jak miło, dobra. Nam wolno. No co? Każdy się musi kiedyś odlać. Oho, dobra. Coś długo to trwało. Okej, kartofelki odcedzone. Możemy iść dalej. A masz, a masz, a masz ty brzydki wrogu. Tutaj bierzemy sobie. Ale się wyszczelał. Thompson. Dobra, przeładowany. Gun. Tu coś masz, ziomek? Colta masz. Ty masz Magnuma. Nic już nie masz. Nic już nie masz. No dobra, sami. Chodź, pomogę ci.
Get up, Sam. It's over. He really went to work on you, buddy. Let's go.
O tak, w ciągu...
Uh, it's nothing. You'll be all right. The doctor will put you back together again. You're tough as nails.
Subcie. E. What the fuck? Andrew Golara.
Oh, shit.
To on jest co, nieśmiertelny?
Leż i nie wstawaj, czekaj. Weźmiemy jeszcze twojego kolta i cię dobijemy. Dobra. Nie powinien już stać. Bierzemy Tommy Guna. Sam wstajemy.
That's it. I'll get you back in the car. Everything will be okay.
Don't move, scumbag, or I'll fill you with holes. Come on, just try it. You won't get past me.
Sure thing, buddy. Uh, just stay cool. Everything's okay. Just go. No problem.
Just try it.
Jasne, pewnie, że spróbuję.
No. Got. Uh, dough.
No to jazda.
Get him.
Zdychaj! Znowu mi się kurde nie udało. Kurde blaszka, jak zwykle. Ajajaj, a można to wcześniej zakończyć. A nic, teraz trzeba ganiać ziomka. Ziomek strasznie upierdliwy jest. Oj, proszę, i samochód mu się naprawił. Jaka lipa. Dobra, ale my go staranujemy. Rozpędzamy się i... Kurde blaszka. Jak jedą ci ludzie. Teraz pod górę to lipa, ma lepszy wóz. Ale my go jeszcze dorwiemy. My go dorwiemy, nie będzie nam jakiś palant bruździł tutaj. Jedziemy, ehe. E, no dawaj, dawaj. Uczciwie ukradliśmy ten samochód, a on jeszcze będzie kurde nam humorki tutaj prawił. Nie ma takiej możliwości. No jedziesz. A patrz, powoli się rozpędza, powoli. No spokojnie. No i dupa. Zabij faceta, który ukradł nasz hajs. Hajs się nie zgadza. To źle. Hajs się musi zgadzać. Dobra, może tym razem uda nam się mu przywalić.
Ja cię zaraz zastrzelę, gościu. Ja cię zaraz... Jedź to mi, jedź! Coś mu nie działa. Będzie trzeba zmienić na Colt. Colt jest szybki, Colt dobrze strzela. Znaczy, teoretycznie powinienem z nim, za nim jechać cały czas do przodu i sam się wywali. Ale po co? To za mało hollywoodzkie jest. O, żeż ty w cara Mikołaja! Nie idzie. Jaka lama? No gdzie mnie wyjeżdżasz? Ej, chyba nie wytrzymujesz tempa, ziomek. Chyba ziom nie wytrzymuje tempa. Teraz go... Mieciemy go. Za... Zaraz będzie nakurwiał salta ziomek. No wysyp się. Przywal w coś. No nie chcę przywalić, to jest jaki... Zaraz to skończymy. O, żeż ty w cara Mikołaja. Damy radę. My byśmy nie dali rady. Damy radę. O, i teraz damy radę.
Don't try it with me.
No i teraz dupa. Teraz to cały misterny plan poszedł. Sami wiecie gdzie. Właśnie, trzeba to inaczej rozkminić. Od razu bierzemy. Nie to. Kolciora. Jedziemy, spróbujemy go przywalić. Chcemy się i zaraz mu wjeżdżamy w dupsko. No wysyp się, gościu.
Nawet opon mu nie można przestrzelić. Trafiłem? Coś nie chce nam Tommy strzelać, boi się. Nie bój się, Tommy, spokojnie. Zaraz go rozwalimy. A ty, Lowelku, jedź. No co tak piłujesz na dwójce? Wrzuć wyższy bieg. Chyba się skrzynia biegów popsuła. No dawaj, Stefan, dawaj. I trójeczkę. Jakieś stłuczki się dzieją. Kurde, co to jest? Dobra, chyba nam ziomek ucieknie. Dobra, ludziki. Jak go dogonię, to wrócę.